Pozdrowienia z Paryża. Cześć. Taki mały outfit of the day z samego centrum i serca Paryża. I jesteśmy na wieży Eiffla. Bardzo, bardzo wysoko, bardzo, bardzo zimno i mokro. Cóż mogę powiedzieć więcej? Paryż jest piękny, ale nie w taką pogodę. I chciałam tylko dodać, że jest naprawdę bardzo tutaj zimno i wysoko. Pokaż dół. Outfit of the day z wieży Eiffla. Proszę bardzo. Na sobie mam torbę z Primarka, szaliczek z Primarka, kurteczkę z Primarka, spodnie Pull&Bear i buciki z TK Maxa. Dobra.